<laughs> Nie no, ja chcę poczytać książki. Tu są. Hisoka's Journal 5. I couldn't make it. Just as I thought I had her, she fell. Akari. I couldn't save her. Nie dałam rady. W momencie, kiedy myślałam, że już ją mam, ona spadła. Akari. Nie mogłam jej uratować. Wybacz mi. Te słowa wciąż odbijają się echem w moim umyśle. Być może jakby goniąc za Akari, jakby popchnęłam ją zbyt mocno, czy coś takiego, zbyt daleko, nie wiem. I'm so relieved. Jestem, jakby czuję ulgę, dziękuję. The forced not niceties made it so much harder. After that call, I cried so much I thought I might die. Po tym telefonie płakałam tak mocno, że myślałam, że umrę. Wyślizgnęła się z moich palców. I feel like Yuri will too. Czuję, że Yuri też. Okej. Push someone too hard to oznacza też przesadzić. No, <laughs> okej. <laughs> Dzięki, Hotaru. <laughs> O Boże. No, rozumiem. Dobra, tu jest jeszcze Ghost Brides. Maidens within the caskets suffer through an eternal cycle of life and death as they slowly melt into the water. Kapłanki w tych swoich trumnach cierpią jakby wieczny cykl życia i śmierci i stopniowo się rozpuszczają w wodzie. <laughs> Boże, Laura. <laughs> To protect the mountain, shrine maidens must endure the pain and suffering alone. Żeby ochronić górę, kapłanki muszą jakby czuć ten ból i cierpieć same. Dopóki już nie są w stanie jakby więcej wycierpieć. Jest ceremonia. Żeby, nie wiem, jakby Żeby osłabić i chyba ich cierpienia, tych dusz kapłanek, i żeby te filary mogły trwać dłużej. Chyba. No i to jest to duchowe małżeństwo. Living men are brought, żyjący mężczyźni zostają sprowadzeni na górę jako mężowie dla cierpiących kapłanek. Wybierają swoją kapłankę i jakby wymieniają przysięgi chyba? <laughs> Twoje tłumaczenie chyba podoba mi się bardziej. <laughs> Dzięki, Lunarti. <laughs> At the moment their souls join, her soul is set to return to this world. W momencie, kiedy jakby ich dusze się łączą, jej dusza może wrócić do tego świata? Kapłanka wtedy jest kładziona z powrotem do trumny. Placed back into her casket. Aha, bo dobra, na czas małżeństwa ona jest wyniesiona z trumny, a potem ją wkładają chyba z powrotem do tej trumny. Razem z tym panem młodym. Tak, żeby jakby kontynuować to małżeństwo i utrzymać tą granicę pomiędzy życiem a śmiercią. Dopóki kapłanka jest związana przez duchowe małżeństwo, jest sama. Chyba dopóki nie jest związana, to jest sama. Musi jakby oczekiwać, żeby być wybraną. This ritual invokes emotions that transcend life and death. Perhaps this is part of the deep-rooted beliefs of this region, where nature is both feared and revered by the people. No to w sumie tylko tyle, że jakby te wierzenia tych ludzi tutaj się utrwaliły. Worried about what's going on on the other room. No oczywiście, że tak. Ach, no to, aha. Dzień dobry. <laughs> O matko, ciekawe, kiedy koniec tego rozdziału.
Te rozdziały z tym Renem są takie trochę męczące. Sprawdzając ciągle te... I teraz zaś zlazłam ze złej strony. Ren, nie łaź tyłem. Jakie ładne zdjęcie wspólne w lustrze, no. <laughs> Zacny selfiacz. Leżą tu jakieś książki? Nie. Ciekawe, kiedy koniec tej gry. Ona się tak ciągnie latami. <laughs> No, trochę, ale już jesteśmy bliżej niż dalej.
密か、ユーリ、雛崎さん親子、ルイ、連れ戻したはいいが、柱を失った山は、どうなる。
O nie, idzie tam. Ta panna młoda. W tym dziwnym korytarzu teraz kamera szaleje. Oho. Ona do mnie przyszła chyba. A któż to? To jest on? <laughs> Nie mów, że to jest on. <laughs> Że on widzi siebie. No, spoko, Hotaru. O nie, on tam wszedł. Super. Aha. Nagle się przenieśliśmy w ogóle. No, okej, Lawrence, dzięki. Ostatni rozdział to był dosyć długi. Podejrzewam, że ten również może być długi. Nie, no właśnie, tamten był długi głównie ze względu na to, że się tam miotałam strasznie. I on się wydłużał przez to latanie pomiędzy tymi samymi pomieszczeniami. Ale no, teraz powinno być trochę lżej z tego, co słyszałam. <laughs> Także już bardziej beznadziejnego rozdziału niż tamten to nie będzie. I've been here before. This is where the ghost marriage ceremonies were held. Czyli gdzie te małżeństwa zostały zawierane. I on tu już był. Świetnie, search the building. A, świetnie, świetnie, świetnie.
Ja myślę, że się musisz przygotować do ceremonii, Ren. To znaczy, że Ren idzie się ożenić z tym duchem. No, trochę tak wygląda. Mi się wydaje, że no oni ich wszystkich zmuszają, nie? Tamte dziewczyny zostały zmuszone, żeby zostać filarami, a ten Ren zostaje zmuszony do tego, żeby wziąć ślub. O, tu mogę wejść. Mogę wejść, ale... Aha. Uuu, ale ma dużo do wyboru. To chyba wszystkie te dziewczyny, z którymi tam... No, przebywał. <laughs> Lawrence! <laughs> Boże, czuć wibrację jego serca <laughs> na pacie. <laughs> Chyba został oczarowany. Ren learned of the true purpose of the rituals performed on Mount Hikami. Czyli Ren dowiedział się o prawdziwym jakby celu rytuałów no, robionych na tej górze, nie? Dało się. Ren prowadził burdel i podglądał dziewczynki. <laughs> Na pewno serce. Jezu, precel. The mountain acts as a boundary between the world of the living and that of the dead. Czyli góra jakby te akty na górze spajają świat żywych i świat martwych. Place at which the souls of visitors were returned to the water from which they were born. Miejsce, gdzie dusze wracają do wody, tam gdzie zostały urodzone. Te kapłanki absorbują wspomnienia umarłych i kiedy nie mogą wziąć nic więcej, poświęcają się w relikwiarzach. To wcześniej była mowa, że jedno musi wybrać, a reszta zniknie. No, właśnie pewnie będzie musiał wybrać sobie żonę. Ghost marriages served to console and strengthen the souls of the sacrifice. No to jest w sumie wszystko, o czym czytaliśmy wcześniej, no. Woda łączy wszystko. SK.
Yuri, Ren i Miu jakby idą zmierzyć się ze swoim przeznaczeniem. <laughs> Dzięki, Ani. No właśnie. Ale to już jest ostatni? To już jest ostatni rozdział? Jezus, boję się. Dobrze. Weźmy sobie trochę więcej tych herbal medicinów. Sacred Water też sobie trochę wezmę. Purifying Embers, bo mam wrażenie, że tego też będę potrzebować. A może nie aż tak dużo. Tak, będę się przełączać na drugą grę, ale chciałabym chociaż zobaczyć kawałek tego epizodu. <laughs> Może tej 90 nie będę brała. A faktycznie Last Drop, Bride from Blackwater. Ja nie wierzę w to. Jesteśmy tak blisko końca. Ale to pewnie jest długi rozdział, nie? <laughs> The glow of the dark sun fades away and the sleeping girls regain consciousness. Czyli jakby to światło mrocznego słońca oddala się i śpiące dziewczyny odzyskują swoją świadomość. Będziemy kończyć grę tą Paradox, jeju, jak to się nazywało? <laughs> 50 minut na walkthrough, czyli dwa streamy <laughs> pewnie. Nie, no mam nadzieję, już na następnym streamie już bym chciała tę grę skończyć, więc myślę, że na następnym streamie, nieważne co, będziemy cisnąć tą grę do końca. <laughs> Także zobaczymy. O, Cube Escape Paradox. Jezus, ja mam dziury w mózgu, normalnie mi wypaliło już. The mountain calls to our three protagonists. Góra wzywa trzech protagonistów naszych. Ich indywidualne tajemnice czekają na rozwiązanie. I cyk, 5 godzin live. <laughs> Nie no, mam nadzieję. <laughs> Mam nadzieję, że nie 5 godzin live. O, mamy filmik.
これ
Ziombi idzie.
私には関係ない。
Ziombi cię zje. Cześć, Sibuna. Hejka. Cube Maiden of Escape Blackwater. <laughs> Paradox Fatal Frame. <laughs> Jezus. Dobrze, Amaja. Trzymaj się, dobrej nocki.
私は治りました。私は治りました。私は治りました。私は治りました。私は治りました。私は治りました。私は治りました。私には人に見えないものが見えた。家族で私だけ生き残ってから、私だけが見える死の風景。
No matko.
唐突に訪れる死の匂い。いつも死がそばにあった。だから私には行くべき場所は分かっていた。私はいつもここに立っている。あと一歩を踏み出すかどうか迷い続けている。開きます。
Oho. O, nasza gotka się obudziła. <laughs> No nie mogliśmy im wybrać strojów w sumie. Na ten ostatni rozdział. Chyba. Ale się mgła zrobiła. Silent Hill. <laughs> The doors open. The shrine on the water. It's calling me. <gasps> Ta świątynia na wodzie ją wzywa. Muszę iść.
Okej. Ale coś tu jest do zabrania. Yuri's notebook. Oh, it's my diary. The doctor at the hospital said I should keep one. That I should record my thoughts, dreams, things I could see and hear. Czyli lekarz jej dał zeszyt, żeby pisała jakby o swoich myślach, marzeniach i rzeczach, które widzi i słyszy. I zapisywała je tutaj, potem czytała, a potem jak się uspokoję. <laughs> In the end he still didn't believe me. W końcu on i tak mi nie wierzył. I dreamed of a shrine maiden, of becoming a shrine maiden. Śniłam o tym, że byłam... Nie, śniłam o kapłankach, śniłam, że staję się kapłanką. She lifted her blindfold and glanced at a dying man. Czyli dotykała jakiegoś tam umierającego mężczyzny. I wtedy zamykała jego oczy. Nie płakałam. Nie płakałam nawet, kiedy Hisoka powstrzymała mnie przed skoczeniem. Taką gotką i zamiast siedzieć w domu i słuchać sobie gotyckiej muzyki i oglądać ciuchy w necie, to myślicie o tym, że was woda z góry wzywa. <laughs> Jeszcze za mąż wyjdzie. <laughs> O Jezus! Nie mówcie mi takich rzeczy. Hisoka płakała jednak. Zastanawiam się, kiedy ja ostatni raz płakałam. Jako dziecko płakałam podczas, nie wiem, zachodu słońca? Now when I see the sunset, I just stare. Teraz, kiedy widzę zachód słońca, po prostu się patrzę. Jakby jak zahipnotyzowana chyba. To uczucie, jakbym się, nie wiem, rozpuszczała. <laughs> Była jakby wołana na drugą stronę. Okej, super, fajnie. Dobrze, to nie będziemy stąd wychodzić, bo w sumie nie wiem, kiedy znowu będzie save point następny. Będziemy musieli pewnie iść na tą górę i tam do tej wodnej świątyni znowu. Jestem ciekawa, czy będziemy się przełączać w takim razie pomiędzy tymi postaciami.
Ja bym następnym razem jeszcze chciała pamiętać, żeby sobie jakieś tutaj wziąć te. Bo mamy tych punktów dużo, możemy je wydać na jakieś, nie wiem, super rzeczy. Więc mogłabym to jeszcze zrobić, ale na razie tego nie robię, bo kurczę, jak zrobię to teraz, to mi się to zresetuje, więc spróbuję o tym pamiętać następnym razem. No pewnie będzie jakaś walka z bossem na sam koniec i będziemy umierać 50 razy. <laughs> Boże, precel. Dobrze. Wychodzimy, zrobimy sobie przerwę i pogramy jeszcze chwilę w Cube Escape, bo no, tak tam zbliżaliśmy się już też do końca tej gry, więc myślę, że sobie ją skończymy. No chyba że padnę gdzieś po drodze. <laughs> Dobrze, Hotaru, dzięki bardzo, że byłeś. Dobrej nocki. No. Jeszcze sobie włączę wiatrak, bo już tu trochę zdycham. Dobrze, dzięki Rajana bardzo. Dobrej nocki. <laughs> Dzięki bardzo za mokrego rana. <laughs> Nie ma za co. Trzymaj się. Wszystkie gry nam się kończą. No. <laughs> 10-15 minut? No co ty? 10-15 minut to u mnie będzie pół godziny. I będzie koniec. <laughs> Dobrze, ale muszę zrobić przerwę. Także wrócę do Was za 5 minut.